Dzień dobry, godzina piąta czterdzieści pięć. E, nie śpię. Już w nocy się obudziłem koło trzeciej coś. E, Bubu mnie obudził piesek. Potem trochę zasnąłem i teraz tak już z piętnaście minut nie śpię. Postanowiłem się iść przebiec. Wczoraj udało się osiągnąć cel piętnastu tysięcy kroków, ale o tym więcej jak wrócę. siódma trzydzieści osiem. O siódmej trzydzieści mniej więcej skończyłem wszystkie poranne rutyny. Teraz staram się zoptymalizować te rutyny tak, żeby do ósmej się wyrobić. Dzisiaj wstałem o pół godziny wcześniej, więc mi się udało. Robię taki mały eksperyment. Teraz będę zdalnie łączył się z komputerem z we Włocławku przez laptopa, przez to, żeby O B S nie zamulał i zobaczymy, jak to wyjdzie. E, tak, patrząc na kalendarz dzisiaj, właśnie skończyłem rutyny o wpół do, tak jak mówiłem, więc zajęły te dwie godziny, tak? Tak, dwie godziny zajęły, więc jest w normie. Tyle chciałbym, żeby zajmowało, nie więcej, bo docelowo chciałbym je też wykonywać, jak już będę pracował. I pracę prawdopodobnie chciałbym zaczynać o ósmej. Dzisiaj wstałem o tej piątej trzydzieści, więc nawet pół godziny wcześniej zacząłem. Znaczy skończyłem te rutyny, więc jestem zadowolony. Co prawda jest to takie szybko, szybko i od razu robić wszystko po kolei, ale o to też chodzi, żeby wybudować ten nawyk w taki sposób trochę bezmyślny, że nie będę myślał, co zrobić teraz, tylko budzę się, cyk, robię to, robię to, robię to, robię to, robię to, robię to i tak dalej. No i docelowo właśnie ma tak być, że jak się budzę, to idę na toaletę. Jeżeli nie potrzeb-, nie mam takiej potrzeby, to od razu idę biegać. Po bieganiu robię trening siłowy, po treningu siłowym robię angielski, po angielskim robię medytację, po medytacji robię podsumowania wszystkie i planowanie dnia, Excel i tak dalej. No i po tym wszystkim właśnie jestem w takim momencie jak teraz. Ja zaczynam pracę. E, oczywiście teraz jeszcze nie mam pracy, więc robię sobie vloga, ale yy, tak to ma wyglądać. Dzisiaj rano właśnie biegałem i zrobiłem kilometr, więc nie za dużo, kroków też nie za dużo, yy, ale odpuściłem spacer z psem, dlatego też zdążyłem te rutyny, bo tak to około godzina jeszcze jest spaceru rano z pieskiem. No i wczoraj zrobiliśmy cztery tysiące dwieście chyba kroków, więc opłaca się bardziej robić spacery, jeżeli chodzi o kroki, ale też chciałem wrócić do biegania, bo się już normalnie czuję zdrowy. Trochę mam jeszcze w nosie jakąś kluchę, ale to takie jakieś tam pierdoła. <clears throat> Ja więc się przebiegłem, nie szarżowałem, nie wiadomo jak, zrobiłem tylko ten kilometr, yy, ale możemy sobie spojrzeć na ten bieg.
Taka fajna miejscówka właśnie, co ją pokazywałem chyba nawet na którymś vlogu, że tu są właśnie takie latarnie, jest światło i taki kanał i wokół tego kanału będę sobie robił kółka. I jak wyszło praktycznie równo kilometr, tylko że od tego hotelu do hotelu, więc to nie będzie kilometr kółko, ale będę sobie tam kręcił. Jutro postaram się zrobić dwa kółka i zobaczymy, czy progresować po prostu w, w, w tych biegach. Wczoraj udało się osiągnąć ten, to wyzwanie sportowe. Zrobiłem trening siłowy, te mostki, o których wspominałem, no i chodziliśmy i wychodziłem te piętnaście tysięcy kroków. Tu możemy to spojrzeć i widzimy, że prawie na styk, troszeczkę nad, ale nie przemęczałem się, bo to w sumie już wieczorny spacer z pieskiem dobijałem te kroki. Zrobiłem piętnaście tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt siedem, więc tysiąc kroków więcej niż przewidywałem, ale to jest tak naprawdę chwila, moment i te tysiąc kroków się robi. Yy, więc pierwszy dzień z siedmiu zaliczony, jestem z siebie bardzo zadowolony. Oby tak dalej. Yy, tutaj chyba już nie ma nic więcej do spojrzenia w Garminie. Na Excelu yy, widzimy, że wczoraj osiemset pięćdziesiąt kilokalorii niedoboru. Aha, jest na Garminie coś do spojrzenia. Chciałem Wam pokazać jeszcze ten wczorajszy spacer. Byliśmy w centrum Alcudii. Nie nagrywałem za dużo, za dużo rzeczy. Yy, trochę tam mam, ale nie wrzucałem już tego do wczorajszego vloga. Dzisiejszego też już nie będę wrzucał. No ale przeszliśmy yy, osiem kilometrów i tak to się prezentowało. Tutaj byliśmy w centrum i byliśmy, gubiliśmy się w tych uliczkach. W ogóle bardzo fajnie, bo prawie nikogo tam nie było, mało ludzi. Ja lubię tak, jak nie ma dużo ludzi. Podobno w, w sezonie tam praktycznie nie da się przejść swobodnie i jest dużo znaków właśnie o kieszonkowcach, żeby uważać na portfele. No nie dziwię się, jeżeli tam jest taki tłok, no to prawdopodobnie bardzo łatwo komuś coś zwędzić. Yy, no i w dwie godzinki zrobiliśmy te osiem kilometrów. Yy, na dzisiaj planuję sobie zrobić yy, rutyny i systemy, tak jak mówiłem, żeby te rutyny były jak najbardziej optymalne i żeby się wyrobić w czasie. Pracować nad meetupem, yy, czytać Make It Stick, doczytać te dwa rozdziały, które mi zostały, no i czytać yy, Mężczyzna w relacji, jakoś tak to się tłumaczy. Wczoraj zacząłem, yy, drugi raz czytam tą książkę, jest bardzo fajna. Znowu chcę sobie wyciągnąć jakieś wnioski z tych moich niepowodzeń w relacjach dłuższych.
Yy, I zobaczymy, czy to coś mi pomoże w przyszłości, jak będę już miał z kim mieć związek. Tak więc, ym, no, bez zbędnego gadania biorę się za robotę. Tutaj duże okienko zostało. Planowałem, tak jak tutaj widzimy w środę, że to aż do śniadania będę robił, ale już się wyrobiłem, więc przerzucę sobie tutaj coś, ewentualnie właśnie te, te książki dorzucę. Więc biorę się za czytanie yy, Make It Stick, czyli o, o nauce, o uczeniu się. Wielkie dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że taka jakość jest ok. Trzymajcie się, cześć.